Dzień dobry, witam w kolejnym filmiku z serii Tip Friday. Dzisiaj powiemy sobie, w jaki sposób możemy zobaczyć całą, całe pole powierzchni w programie Solid Edge lub też jakiś wycinek i później pokazać to sobie na rysunku. Jeżeli mamy jakiś model, możemy przejść do zakładki Kontrola i tutaj mamy właściwości. Żeby mieć masę, moglibyśmy podać sobie gęstość. Żeby ją podać, będziemy musieli wybrać sobie materiał i po zastosowaniu materiału od razu nam się samo zaktualizuje. Jeżeli byśmy nie dodawali materiału i zrobili aktualizuj, by wyskoczył błąd po prostu, że masa by nie mogła być obliczona, tak? I mamy nasze pole powierzchni oraz objętość. Pole powierzchni dotyczy właśnie całego, całej zewnętrznej powierzchni naszego elementu. Możemy sobie go stąd skopiować, ale jeżeli byśmy chcieli wskazać na przykład jakiś tylko wycinek, który byśmy chcieli, żeby był po prostu jako pole powierzchni, możemy to zrobić na dwa sposoby, albo na rysunku, albo na tym modelu. Musimy mieć jakiś obszar zamknięty, więc sobie zrobimy na przykład prostokąt i wtedy w kontrola jest funkcja obszar. To możemy sobie zrobić to, co jest domyślnie, to nam utworzy obszar i zostawi, a to tylko nam pokaże informację, jaki ten obszar będzie miało i żadnych informacji nie zostawi. Znaczy, jak sobie wybiorę to, zrobię akceptuj, wyskoczą nam informacje dotyczące właśnie tego pola, tak, i nic po tym już nie będę, nie zostało żadnego śladu. Jeżeli zostawię sobie to, wtedy robi mi się zakreskowany obszar. Jak sobie nawet wejdę w zmienne, to widać, tutaj mamy na dole wszystkie wymiary i obszar to jest właśnie nasz, nasze pole powierzchni. Jak sobie zrobimy jawną, możemy to wtedy wrzucić sobie na rysunek. Mamy też obwód. Jeżeli sobie zamkniemy szkic, tak, to normalnie możemy go sobie potem ukryć. Następną rzeczą jest zrobienie tego na rysunku. Możemy sobie to albo narysować, albo możemy tylko jakąś powierzchnię, którą już, już mamy widoczną. Na przykład chciałbym tutaj to wewnętrzne. Sobie jeszcze usuniemy Krawędzie niewidoczne. I teraz jak sobie znowu wejdę w kontrolę, obszar i wybiorę sobie po prostu myszką tam, gdzie jest zamknięty obszar, to mi zaznaczy właśnie ten. Jeżeli nie chcemy właśnie tego środka masy czy innych, to możemy sobie wejść do właściwości i tu mamy środek masy i moment bezwładności. Możemy sobie to odznaczyć, wtedy będziemy mieli tylko zakreskowane. Oczywiście zakreskowanie możemy sobie też zmienić. Tak, mamy tu kilka różnych. I wtedy, jak już mam narysowane, mogę przejść w narzędzia zmienne. Znaleźć sobie teraz, gdzie to jest. Tak, tu mamy obszar, robię jako jawna, wtedy mi się tak nazywa. Zmienimy sobie na powierzchnię. I teraz jak sobie wezmę ustawienia i z aktywnego dokumentu sobie wybiorę tę powierzchnię, to wtedy mam możliwość wstawienia i pokazania, w jaki sposób to wygląda. Mogę sobie przy, oczywiście przed tym jakiś opis wstawić, tak. Załóżmy, że to ma być zielony kolor, tak, do pomalowania o takiej powierzchni. Jeżeli chcemy zmienić jednostkę, możemy wejść sobie w opcję jednostki i tu będzie pierwsza powierzchnia. Zmieńmy na przykład na metry. I teraz wystarczy tylko zaktualizuj widok i mamy nasze odniesienie. Dziękuję za uwagę.